Kolejnego kwadransu ze Słowem Bożym. Niech Duch Święty nas oświeca, podpowiada, pomaga przełożyć to słowo, które za chwilę usłyszymy, na nasze życie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Słuchajcie słowa Pana, wodzowie sodomscy, daj posłuch prawu naszego Boga, ludu Godomo, Gomory. Obmyjcie się, bądźcie czyści. Usuńcie zło uczynków waszych sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło. Zaprawiajcie się w dobrem. Troszczcie się o sprawiedliwość. Wspomagajcie uciśnionego. Oddajcie słuszność sierocie. Stawajcie w obronie wdowy. Chodźcie i spór ze mną wiedzcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją, choćby czerwone były jak purpura, staną się jak wełna. Jeżeli będziecie ulegli i posłuszni, dóbr ziemskich będziecie zażywać. Ale jeśli się zatniecie w oporze, miecz was wytępi, albowiem usta Pana to wyrzekły. Psalm pięćdziesiąty. Temu, kto prawy, ukaże zbawienie. Nie oskarżam cię za twe ofiary, bo twoje całopalenia zawsze są przede mną. Nie przyjmę z twego domu cielca, ani kozłów ze stad twoich. Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? Czy myślisz, że jestem do ciebie podobny? Kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje, a tym, którzy postępują uczciwie, ukaże Boże zbawienie. Aklamacja. Odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i utwórzcie sobie nowe serca i nowego ducha. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi.
Wy zaś nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest Ojciec wasz ten, który jest w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo tylko jeden jest wasz mistrz Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Dziś Bóg mówi do nas ustami proroka Izajasza. Wzywa do tego, by przestać czynić zło, by się zatrzymać w tym, co niewłaściwe w naszym życiu. Ale nie wystarczy tylko przestać czynić zło, nie wystarczy tylko z, z, wyspowiadać się koniec, kropka. Dalej Słowo Boże nam mówi, by zaprawiać się w dobrym, a więc zacząć robić w miejsce dotychczasowych złych uczynków, grzechów, zacząć czynić coś dobrego. Na tym właśnie polega nawrócenie. Odwracam się od tego, co grzeszne i idę w tym dobrym kierunku. Czynię coś dobrego. Troszczcie się o sprawiedliwość, wspomagajcie uciśnionego, oddajcie słuszność sierocie, stawajcie w obronie wdowy. Mamy tutaj konkretne podpowiedzi, co możemy zrobić, jak możemy robić. I później padają te, to pada to takie bardzo piękne zdanie, które warto sobie zapamiętać na całe życie. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją, choćby czerwone były jak purpura, staną się jak wełna. To jest y, bardzo często trudne do zrozumienia. Pewnie wiele razy mieliśmy różnego rodzaju lęki, obawy, co będzie. Tak bardzo zgrzeszyłem, tak bardzo oddaliłem się od Pana Boga. Czy Pan Bóg mi to wszystko przebaczy? Czy On naprawdę mi to odpuści? Czy kiedy pójdę do konfesjonału, czy otrzymam rozgrzeszenie? Co sobie ludzie pomyślą? Co sobie ksiądz pomyśli? A zawsze trzeba się pyta- pytać, a co sobie Pan Bóg o mnie pomyśli? Ludzie dzisiaj są, jutro ich nie będzie. A co sobie Pan Bóg o mnie pomyśli? Pan Bóg, który jeden, jedyny wie, dlaczego wszedłem w taki czy inny grzech. Jeden jedyny wie, co się dzieje w moim sercu. Co mnie doprowadziło do takich, a nie innych wyborów. Ludzie, choć mogą wiele niby widzieć, chętnie będą oceniać, to w większości przypadków, czy w wielu przypadkach będą się ogromnie mylić, bo nie znają całej sytuacji, całej historii. Nie znają twoich, moich intencji, dla których tak, a nie inaczej postąpiłem, tak, a nie inaczej postąpiłaś. Ale Bóg przez proroka Izajasza pokazuje, choćby te wasze grzechy były najgorsze na tym świecie, ja to wszystko mogę przemienić. Tak jak z, właśnie z tego szkarłatnego koloru, ja mogę je wybielić jak śnieg. Choćby były czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. I to jest niepojęte, niewyobrażalne. Ale właśnie taki jest Bóg. On y, tak potrafi to wszystko y, przemienić, oczyścić w sposób niewyobrażalny. I u Boga tak obrazowo można powiedzieć, że kiedy wyznam swoje grzechy, kiedy zostaną odpuszczone, to Bóg już o nich nie pamięta. On już nie będzie tego roztrząsał, on nie będzie y, analizował, przychodził do mnie jeszcze po wszystkim i słuchaj, no ale tam no taki grzech był, no wiesz, ale porozmawiajmy jeszcze o tym, bo no taki grzech zrobiłeś, no odpuściłem ci go, no ale wiesz, no jeszcze by to trzeba było coś tam poprawić, zmienić, dwadzieścia razy odpokutować. Bóg odpuszcza, koniec, kropka, grzech znika, jego już nie ma. On zostaje gdzie? Czy może zostać gdzie? Tylko i wyłącznie w mojej pamięci, kiedy ja go będę sobie gdzieś tam przechowywał, bo, bo mam pamięć, bo mam wyobraźnię, ale u Boga te grzech, tego grzechu już nie ma. Ten grzech, w innym miejscu Pisma Świętego mówimy, że jest mowa o tym, że Bóg tak oddala nasze grzechy, jak wschód od zachodu. To jest ogromna przestrzeń. Nie da się w żaden sposób tego nawet najlepszą lornetką zobaczyć. O, może przy pomocy satelitów gdzieś tam z kosmosu współcześnie, ale w każdym razie tak po ludzku tego już nie ma. W innym miejscu jest mowa o tym, że Bóg wrzuca nasze grzechy, słabości w otchłań morza. Tego też nie widać. Nie da się tego dotknąć, zobaczyć. Uwierz w moc Bożego przebaczenia. Jeśli się szczerze spowiadasz, szczerze wyrzucasz swoje grzechy z siebie, Bóg czyni twoje serce właśnie na nowo czyste i piękne. Psalm pięćdziesiąty. Nie oskarżam cię za twe ofiary, bo twoje całopalenia są zawsze przede mną. Nie przyjmę z twego domu cielca, ani kozłów ze stad twoich.
Czemu wymieniasz moje przykazania i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? Czy myślisz, że jestem do ciebie podobny? Dużo pytań dzisiaj tu słyszymy w tym tekście. Kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje, a tym, którzy postępują uczciwie, ukaże Boże zbawienie. Jakim nastawieniu, z jakim nastawieniem przychodzę na modlitwę? Czy jest w tej modlitwie właśnie miejsce na dziękczynienie? Pan Bóg mówi dzisiaj, że kto składa ofiarę dziękczynną, ten cześć mi oddaje. Oddawać Bogu cześć, przychodzić na świ- do, do świątyni i koncentrować się na uwielbianiu Boga, na dziękowaniu Mu za to wszystko, co od Niego otrzymuję. Bo niestety bardzo często skupiamy się właśnie na nieustannym proszeniu, proszeniu albo przepraszaniu za swoje grzechy. Zapominamy o tym, żeby podziękować. I tak jak w domu mamę i tatę bardzo denerwuje to, kiedy dziecko, które zostało od momentu poczęcia, przez narodzenie, przez etapy wychowania, obdarzone największą miłością. Rodzice, jak to czasem się mówi, żyły sobie wypruwają, żeby wszystko dać dziecku co najlepsze, a później jak boli serce, kiedy dziecko nie okazuje wdzięczności. Kiedy dziecko przyjmuje to wszystko, jakby mi się należało, a przecież nic mi się nie należy. Wszystko, co mam, jest darem. Nic mi się nie należy. I chodzi, i jaki to jest ból serca. Każdą matkę, każdego ojca bardzo by to bolało, gdyby dziecko nie okazywało wdzięczności. Gdyby przychodziło tylko po kolejny pieniądz, po kolejne jakieś rzeczy, kolejne jakieś sprawy załatwić z tobą i nic więcej. Gdyby nie okazywało wdzięczności, serce będzie bardzo boleć. I tak samo boli Pana Boga, kiedy przychodzimy z Nim tylko załatwiać sprawy. I tylko wtedy, kiedy nam się coś złego dzieje. Jak boli serce Boga. Jakby to było pięknie, gdybyśmy przychodząc na mszę świętą, serce mieli przepełnione wdzięcznością. Panie Boże, dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci, że kolejny dzień żyję. Dziękuję Ci, że mam co jeść. Dziękuję, że mam co, gdzie mieszkać, że, że mam samochód, że mam pracę. Dziękuję Ci za moją żonę, męża, za każde moje dziecko. Dziękuję Ci za, za nawet kłopoty, trudności, które, które dopuściłeś na mnie, bo dzięki temu jestem bliżej Ciebie. I można by tak było dziękować za piękną pogodę, za, za spotkanych ludzi. Jest mnóstwo rzeczy, za które możemy i powinniśmy dziękować. Dziękować i uwielbiać.
Tym, którzy postępują uczciwie, ukaże Boże zbawienie. Trzymaj się uczciwości w swoim życiu. Nie kombinuj. Wielu myśli, że a, inni kradną, to ja też tak troszkę zakombinuję, troszkę ukradnę, nic się nie stanie. Jeśli zależy ci na relacji z Bogiem, tak naprawdę, jeśli zależy ci na Bożym błogosławieństwie, w żaden sposób nie kombinuj, nie oszukuj, nie kłam. Postępuj uczciwie. Pan Bóg ci będzie błogosławił i ukaże ci swoje zbawienie. No i Ewangelia. <clears throat> Jest mowa o uczonych w Piśmie i faryzeuszach. A więc ci, którzy znali się na Bożym prawie, znali się na Piśmie Świętym, byli specjalistami w tym, prześcigiwali się, który jest doskonalszy, lepszy. I co nam Pan Jezus dzisiaj mówi? Mówi do tamtych tłumów i dzisiaj do mnie i do ciebie. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie, kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć nie chcą. No i dalej tam, że wszystkie uczynki są po to, żeby ludziom się pokazać. Jak to należy rozumieć? Jak to przełożyć na nasze życie? Zacznę może właśnie od, yy, od lekarzy. Może być ktoś wybitnym specjalistą, wspaniałym specjalistą, który doskonale wręcz potrafi leczyć. Jest taki film pod tytułem Bogowie. Jest tam lekarz, nazwisko Religa, który był pierwszym człowiekiem na świecie, który przeszczepił ludzkie serce. To był niesamowity lekarz, wspaniały człowiek, który tak uparcie dążył do tego celu. Było mnóstwo przeszkód, ogromnych przeszkód, trudności. Ostatecznie się to udało. Ale ten film bardzo dobrze pokazuje wielkość jako lekarza, a małość jako człowieka. Uzależniony, bardzo trudny w relacjach z ludźmi, wulgarny, człowiek, który przegrywał moralnie i tak i relacyjnie ze swoimi bliskimi, ze współpracownikami, też, też z Bogiem.
I teraz to zdanie właśnie, kiedy słyszę dzisiaj w Ewangelii, czyńcie wszystko i zachowujcie, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie, to właśnie mogę tak to przełożyć, nie? Że są ludzie, którzy są bardzo dobrzy w tym, co robią, w konkretnym zawodzie, wspomniany lekarz, czy, czy jakiś prawnik. I tak samo ksiądz. Ja mogę w sposób wspaniały nauczać, bo się do tego przygotowałem, bo mnie nauczono, bo rozumiem się na tym wszystkim, co tu jest napisane w Piśmie Świętym. Mogę wspaniale nauczać, ale jeśli ja tego nie, nie pokażę swoim życiem, to moje nauczanie nie będzie nic warte. Ktoś właśnie mówi w ten sposób, że najbardziej skuteczna ewangelizacja jest wtedy, kiedy za tym, co, czego nauczam, idą moje czyny, idą moje postawy. I tak samo w domu, w rodzinie. Jeśli to, co mówią rodzice, za tym idą ich czyny, dzieciom nie trzeba będzie wiele tłumaczyć. Natomiast jeśli rodzice coś będą wymagać, nakazywać, ale sami w tym temacie zupełnie inaczej żyją, to ta rozbieżność bardzo szybko zostanie wychwycona. Czasem mnie tak ktoś pyta, a co ksiądz myśli o tym, co mówił, ale nie jako ksiądz, tylko jako, no tak normalnie, nie jako ksiądz. Mówię, nie ma we mnie, że jako ksiądz i nie jako ksiądz. To jak mówię, tak chcę żyć i tak żyję. Nie ma we mnie jakiegoś rozdziału, że tu jestem oficjalnie, a tu nieoficjalnie. Oficjalnie nauczam tak i tak, a nieoficjalnie mam wiele wątpliwości, wiele pytań i nie zgadzam się z wieloma rzeczami. To jest właśnie obłuda, przed którą strzeże dzisiaj, Pan Jezus wzywa nas i przestrzega. Strzeżcie się pychy i obłudy. Każdy z, z was może sobie to jeszcze jakoś po swojemu zastanawiać się nad tym, jak to Słowo Boże do ciebie dzisiaj mówi. Możemy też w oparciu o to Słowo znaleźć sobie argumenty do tego, by, by odchodzić od Boga, od Kościoła, by atakować innych ludzi. Myślę tutaj o tym, że są ludzie, którzy mają, jakoś pogubili się w relacji z Panem Bogiem i chcą od Niego odejść, ale nie mają argumentu. I zaczynają szukać. I na przykład jakiś ksiądz coś złego zrobi, pogubi się, odejdzie z kapłaństwa. I wtedy taki człowiek mówi, no, no to, to jak on odszedł, nie, to w ogóle to o co chodzi, to, to, to nie ma sensu. Ja się zabieram z tej, z tej firmy, to nie będę w tym uczestniczył, to nie, to nie, to nie dla mnie. Córka, syn, którzy patrzą na rodziców i czasem yy, Wplątali się w jakieś niedobre towarzystwo, wplątali się w różne grzechy, słabości i oni dosyć często, patrząc na rodziców, wychwytują ich słabe strony po to, żeby się utwierdzić, że ja też tak mogę robić. Na przykład, jeśli syn czy córka wchodzi w jakieś uzależnienie od alkoholu, papierosów czy narkotyków, jeśli rodzic tego nie robi, to może powiedzieć dziecku, kiedy zapyta, tata powie, czy mama powie dzieciom, nie pij, nie pal, nie rób tak. Dziecko zapyta, dlaczego? Bo ja tak nie robię. I to będzie bardzo prosty, ale bardzo ważny argument. Ale jeśli tata czy mama tak samo robią, albo jeszcze bardziej, to nie mają o czym rozmawiać z tym dzieckiem. Dziecko powie, ty tak robisz, to co? Co, co się czepiasz? Jeśli rodzice żyją w związku niesakramentalnym i dziecko pakuje się w taki sam związek, ono niejako ma odgórny, moralny do, dozwól na to, by tak zrobić. Przyzwolenie. Tak w swojej głowie, w swoim sercu to odbiera, odczytuje. Mama z tatą tak żyją, czemu ja tak nie mogę? I często problemy rodziców przechodzą na problemy dzieci. W sposób czasem nawet zaskakujący. Pamiętam taką, taką moją uczennicę, która yy, przyszła kiedyś, tak właśnie widzę wieczorem, tak idzie dynamicznie, za nią jakiś chłopak ze spuszczoną głową, tak podchodzi i mówi: jest proboszcz? Mówię, no jest. Mówię, mówię, co tam, widzę, że tak z chłopakiem, co tam, będziecie się, chcecie się żenić, czy co? A ona mówi, nie chcemy, ale musimy. I pomaszerowali dalej. No mówię to tak z uśmiechem, bo to taka była no, przykra, zarazem śmieszna scena. Później trochę z nimi rozmawiałem i, i wyszło taka, no i z rodzicami, i wyszła taka no, dziwna rzecz. Ta mama właśnie tak z takim trochę zawstydzeniem, ale i smutkiem, przykrością mówi, że ja ją też miałam przed ślubem. Ja bym w życiu się nie spodziewała. Ja się tak bałam tego. Robiłam wszystko, żeby ją ochronić, żeby ona nie popełniła błędu, który ja popełniłam. I ona też już spodziewa się dziecka przed ślubem. Czasem tak to właśnie gdzieś bywa. Ale pamiętaj, choć ludzie cię oceniają, choć ludzie cię osądzą, Bóg nigdy cię nie osądza. Z Bogiem możesz porozmawiać o wszystkim. I Bóg najlepiej zrozumie, co w twoim sercu. On najlepiej zrozumie, dlaczego to czy tamto zrobiłaś. Ile za takim czy innym zewnętrznym czynem, konsekwencją stoi twoich wewnętrznych powodów, o których w wielu przypadkach świat totalnie nie wie.
Ile tam jest cierpienia, ile tam jest łez, ile tam jest zbuntowania. I prędzej czy później pojawią się jakieś zewnętrzne objawy, konsekwencje. Ale w wielu przypadkach nikt za wyjątkiem ciebie i Pana Boga tego nie rozumie, co się tam, co się tam podziało, dlaczego tak, a nie inaczej zrobiłaś, dlaczego tak, a nie inaczej postąpiłaś. Niech dobry Bóg, dawca miłosierdzia, zawsze obdarza Cię właśnie tą, tym miłosierdziem, tym przebaczeniem, obyś nigdy nie bał się, nie bała przychodzić po miłosierdzie przez pośrednictwo kapłana, którego Bóg stawia na Twojej drodze. Niech Cię Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże i do następnego spotkania.